Dobry. Witam Was w vlogu, drugim już. Od razu mówię, że za 6 dni mam urodzinki. Tak, to jest drugi już film na kanale The Kaktus Vlog, czyli tym kanale vlogowym. Ostatni film nagrałem 2 miesiące temu, bo mi się nie chce, kurde, nagrywać, a nawet nie wiem, co chcę nagrywać. Co? Co ja przed chwilą powiedziałem? Dobra. Pip. Wracając do tematu. Za 6 dni mam urodziny i to jest przedpremierowy prezent. Dostałem młotka z napisem wybij sobie prezent z głowy. Dobra, spróbuję. Średnio działa. No. <clears throat> Od razu mówię, że filmy z kanału The Kaktus Vlog nie mają montażu. Czyli ich nie montuję po prostu. Filmy z tego kanału nie będą montowane, będą nagrywane i od razu wstawiane na kanał. No. Od razu mówię, że ten prezent to jest dla żartu. Nie bierzcie go na poważnie. No. Nie bierzcie tego napisu na poważnie. Proszę tego nie brać na poważnie, serio. Powtarzam się piąty raz chyba. Proszę tego nie brać na poważnie. No. Tym właśnie młotkiem otworzę prezenty, gdy nagram kolejnego vloga. Tym właśnie młotkiem otworzę kolejne prezenty, gdy nagram, tak, kurde, nagram kolejnego vloga. Boże! Tym właśnie młotkiem otworzę kolejny prezent na kolejnym vlogu na kanale. Ale tamten vlog nagram dopiero jak będę miał urodzinki. No. Zostaw łapę, wbijaj na główny kanał. Nara.